Pobierz aplikację TVP Sport i oglądaj wszystkie transmisje w najlepszej jakości. Linki do sklepów znajdziesz w opisie.
Jesteśmy w Gdyni, w pięknej nadmorskiej miejscowości. To tutaj dla kibiców z Gdyni i z Lublina odbędzie się najważniejszy mecz w sezonie. Arka i Motor powalczą o ostatnie miejsce w PKO BP Ekstraklasie. Stadion będzie pełny, gorąco od wczesnych godzin popołudniowych, a my jako TVP Sport nie możemy się tego doczekać.
Jesteśmy akurat kibicami, którzy są na dobre i na złe. Jak jest źle, to tym bardziej kibicujemy.
Czekamy 5 lat na ten awans.
Arka! Czubak!
Proszę pana, ja nie wiem, kto faworytem, natomiast dla mnie to z obowiązku Arka powinna wygrać. Proszę popatrzeć, piękny stadion, przyzwoita drużyna, młody, zdolny, obiecujący trener, były mój podopieczny.
Gdynia tęskni za Ekstraklasą i za tymi derbami z Lechią, które w przyszłym sezonie mogłyby być.
Ja sam brałem udział w takich derbach, gdzie na Lechii godzinę przed meczem było ponad 30 tysięcy ludzi, a tu na Arce, na Ejsmonta, na tych wieżowcach tam ludzie na dachu stali, no ale te derby się troszeczkę różniły. Te kluby miały tożsamość, miały klasę, miały jakość. W tych obydwu klubach grali reprezentanci kraju, gdzie Polska była trzecia na świecie. To są rzeczy nieporównywalne, bo ja nie jestem nacjonalistą, ale ten plankton zagraniczny, który tu przyjeżdża, no to trzeba odsiać i wybrać to, co dobre i co podniesie jakość drużyny i jakość szkoleniowa zespołu. A do tej pory to ci, co przyjeżdżają, niektórzy już trzecie okrążenie robią tutaj w Polsce, bo pojechał na Cypr, tam go <laughs> odpalili, no to był w Śląsku Wrocław, to dlaczego nie pograć sobie w Warcie Poznań, nie?
Trochę za długo to wszystko trwało, jest Jacques Ndiaye, przerzucił sobie rywala na drugą nogę! Jacques Ndiaye, to jest gol, gol, gol! Motor Lublin wygrywa 2-1, Arka się nie podniesie, to się nie zdarzy, cud, cud się wydarzył w Gdyni! Motor po 32 latach wróci do piłkarskiej ekstraklasy!
Na pytanie, dlaczego Arka nie awansowała, można odpowiedzieć w ten sposób, że zrobili to, do czego nas przyzwyczaili w ostatnich latach tutaj w Gdyni. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, uważam, zaważyły zmiany. Motor Lublin przeprowadził mądre zmiany, właśnie wprowadzony Ndiaye, który przypieczętował awans Motoru do Ekstraklasy. U podopiecznych Wojciecha Łobodzińskiego brakowało, uważam, siły. Tornike Gaprindaszwili do 60. minuty bardzo dynamicznie. Później tego przysłowiowego gazu brakowało.
Byłem absolutnie przekonany, że Mateusz sobie poradzi. No i jak widać, znowu chyba postawiłem na dobre konie, skoro mamy dzisiaj awans. Należy mu się to, krótko mówiąc. Także formalnie, to jest formalność, będzie trenował dalej w Motorze. Chciałem w przyszłym roku być środek powyżej. Znowu pewna nauka i pewne przeskoczenie w ogóle na inny poziom, a następny rok powalczyć o wyższe cele.
Kibic napisał do mnie, jeden z kibiców, że też jest 50 lat niewygrania na Arce i liczę, że to przełamiemy, także pozdrawiam go serdecznie. Bo ja nie chcę niczego za darmo, nie chcę UEFA Pro za darmo i nie chcę tutaj negować przepisów, ale myślę, że PZPN powinien się zastanowić nad tym, aby w przyszłości trenerzy, którzy w jakiś tam sposób wywindują się do góry, osiągną sukces, zdobędą średnią punktową, a niekoniecznie mają te 50 punktów czy 40 za doświadczenie trenerskie, żeby dać im, nie wiem, może dziką kartę, może nie wiem, jak to nazwać, są głowy mądrzejsze ode mnie, ale mam nadzieję, że mój przykład będzie takim momentem zwrotnym, aby nie blokować trenerów, którzy chcą prowadzić kluby w Ekstraklasie i chcą mieć licencję UEFA Pro.
No nawet powstała piosenka Niezniszczalni i to chyba nas cechuje, że gramy do samego końca.
Tak, to jest moje spełnienie marzeń, awans z Motorem Lublin do Ekstraklasy. Przyszedłem tutaj grając po trzecich ligach, po Wólkach Pełkińskich. Teraz się cieszę, że będziemy grać przeciwko Legii Warszawa i Lech Poznań i te inne drużyny. Tak więc to jest moje spełnienie marzeń.
Bardziej gotowy nie będę, bo już byłem w trzech klubach z Ekstraklasy, w żadnym nie miałem szansy zagrać, więc nie mogę się doczekać.
Ta końcówka sezonu, tych dużo tych złych rzeczy naraz się nam przytrafiło. I nie mam zamiaru szukać usprawiedliwienia, bo być może ja sam mogłem zareagować inaczej, mogłem dzisiaj być może inaczej zareagować, ale trzymałem się swojego planu. Ja wiem, że to może być teraz będę i tak skrytykowany pewnie, ale no, suma nieszczęść w ostatnich tygodniach się złożyła na to, że wcześniej tego awansu nie zapewniliśmy sobie.
Jeżeli mamy nie awansować do Ekstraklasy, to spróbujmy przegrać, ale na własnych zasadach, własnych warunkach. I z takim zamierzeniem wyszliśmy na drugą połowę, która była, myślę, pod naszym kątem o wiele lepsza. Znowu Arka miała sytuację, tutaj trzeba to oddać, natomiast one wynikały z kontrataków, bo wiadomo, no to jest jeden mecz, tu nie liczysz, czy zdobędziesz jeden czy trzy punkty, tylko grasz o pełną pulę. A nie muszę nikomu chyba mówić, jakimi Arka dysponuje zawodnikami, jeśli chodzi o
Właściwie jest tak trenerskim okiem. Co się właściwie stało z Arką w tym spotkaniu, bo można powiedzieć, że przez jego większość, przez jakieś 65-70 minut była tutaj zespołem lepszym i tylko cud uratował <laughs> Motor od tego, by ten mecz nie przegrać, a ostatecznie to Lublin awansował do PKO BP Ekstraklasy.
Ja myślę, że nie ma takiego mądrego, który mógłby to wytłumaczyć, szczególnie wytłumaczyć tak, żeby z pełną stanowczością powiedzieć, że coś było kluczowe. Zgodzę się, że Arka miała więcej, była zdecydowanie bliżej awansu i być może to ją zgubiło, ale jeszcze raz podkreślam, tu nie ma takiego mądrego, który by to powiedział i był tego pewien.